Hej, cześć, witam się z wami bardzo serdecznie. No i nadeszła ta chwila, więc nagrywam aktualizację kostki trzydziestolitrowej Shrimp Set Smart, o którą prosiliście w poprzednim filmiku, właśnie co nagrywałem, no i też dostawiałem wiadomości na maila, także oto jest i wam zaraz opowiem, jakie tam modyfikacje zaszły, a co nieco zaszło i krewetki się zmieniły. <laughs> Nie wiem, czy je widzicie, ale w każdym razie, jak już mowa o krewetkach, to mamy teraz krewetki Red Cherry, oczywiście też z rodziny Neocaridin. Trochę nam się ich porozmnażało. Mam nadzieję, że uda mi się też uchwycić aparatem te mniejsze osobniki, świeżo w sumie urodzone, także zobaczycie je. Co więcej chciałem wam powiedzieć? Przede wszystkim rośliny. Zaczniemy od roślin, jakie mam. Rośliny są głównie łatwe w uprawie, po to, żeby to mało wiele ładnie rosło. No i tak jak widzicie, było mało wiele zielono. A więc dobra, zaczniemy teraz od roślin. No i pierwszą roślinką, jaką tutaj widzicie, o dokładnie to, ja wam później jeszcze nagram to z bliska i będziecie to widzieć po prostu jeszcze lepiej. Jest to Bacopa karolińska. Tam dalej z tyłu mamy Rotale rotundifolię. Tutaj tak samo na pierwszym i na trzecim planie, tylko tutaj właśnie sobie ją przycinam, żeby sobie bardziej zalesić, bo tutaj jak widzicie mamy dużego henia, ale heniu coś nie chce nam rosnąć, także nie będziemy się przy nim gimnastykować. Miałem też hydrokotyle S P Japan, tak samo nie chce rosnąć, także nie będę tam kombinował za wiele, bo jak mówię, rosną inne rośliny. Ja też taki jestem, że nie robię tam żadnych testów, nie leję chemii i tak dalej. Wszystko jest tak jak w poprzednim odcinku, na bazie ziemi ogrodowej, na bazalcie. Typowy raczej taki low tech. Yy, co jeszcze do roślinki? Tutaj mamy kryptokorynę Nevili, yy, Bakopę Monieri, no i gałęzatkę na korzeniu. Ok, myślę, że wszystko już powiedziałem, jeśli chodzi o rośliny. Teraz przejdziemy do omówienia pokarmów, czym karmię swoje krewetki. Wiele osób mnie pytało, właśnie też drogą mailową. Także mówię, też na pewno chciałbym o tym wspomnieć. Tego na pewno za dobrze nie będziecie widzieć. W każdym razie tutaj mam liście bananowca oraz liście ketapang. Są to bardzo zdrowe liście i przede wszystkim uzdatniają wodę. Mają właściwości antybakteryjne, antygrzybicze. Myślę, że jest to przede wszystkim urozmaicenie diety dla krewetek w naturalny sposób. Poprawiają koloryt wody, tak samo jak i korzeń w akwarium. Ok, kolejnym pokarmem, to tylko sobie światełko wezmę. Mini Wafers Mix. Takie tabletki, pastylki.
Shrimp sticks. To są takie właśnie patyczki, nie wiem jak to można nazwać. W każdym razie dajmy na to, że są to patyczki. Ale na pewno tego tak dobrze nie będziecie widzieć. W każdym razie pokazuję Wam. Też patyczki, widzicie, zawierają ketapang, spirulinę, czyli kompleks najróżniejszych witamin, mikro i makroelementów. Echinacea. Kiedyś kupiłem na Allegro właśnie w takich patyczkach dwugra-, dwugramowe woreczki, liść orzecha. Tak samo. To wszystko jest właśnie dla odporności. Nanovit Tablets, tak samo. No mówię, dieta jest naprawdę urozmaicona w moim y, krewetkarium. Mam same krewetki. No i Nanovit granulat. Wcześniej jeszcze też miałem pokarmy z firmy y, Shrimp Nature, ale w chwili obecnej mi się wszystko pokończyło, także będę musiał sobie zrobić jakieś tam małe zakupy w przyszłości na pewno. Kolejna rzecz, o której chciałem wspomnieć, to o dołożeniu światła. Dokupiłem kolejny panel L E D. No i tak jak widzicie, tak jest zamontowany. Tempo wzrostu roślin naprawdę się kolosalnie zmieniło, bo jednak na tym jednym panelu nie rosły zbyt kolorowo, a teraz jest, myślę, w porządku. Wiadomo, trochę glonów mam, bo jednak tego światła teraz jest dużo, ale nie ma takiej tragedii. Rośliny dosyć szybko rosną, także nie ma też co narzekać. No i myślę, że limit tego, co miałem Wam powiedzieć, już został wyczerpany. Jeśli będziecie mieli jeszcze więcej pytań do mnie, to śmiało piszcie komentarze. Kto nie chce, to kto nie ma oczywiście YouTube'a, to odsyłam Was do mojego maila. Kto nie ma konta na YouTubie, no bo... <laughs> Dobra, w każdym bądź razie to by było ode mnie na tyle. Ja Was jeszcze zapraszam do krótkiego takiego montażu z akwarium, do filmiku. Dziękuję Wam za oglądanie i oczywiście jeśli Wam się podobało, proszę o zostawienie łapeczki w górę, będzie mi naprawdę miło. A jeśli masz konto na YouTubie, to zapraszam do subskrypcji kanału. Ja nagrywam dużo, dużo różnych odcinków, a jakich, to zapraszam na mój kanał. <laughs> Hej, cześć i do zobaczenia.